Siostry i bracia, kontynuujemy nasze spotkania modlitewne wokół osoby i przesłania świętego Jana od Krzyża. Serdecznie Was wszystkich witam na naszym kolejnym spotkaniu. Nasz duchowy przewodnik ukazuje różne pułapki, które czyhają na nas w drodze do zjednoczenia z Bogiem. I przed tygodniem rozpoczęliśmy analizę tychże pułapek, wskazując na dobra doczesne. Oczywiście same dobra, jak sama nazwa wskazuje, są czymś pozytywnym, natomiast niewłaściwe, nadmierne przywiązanie się do tych dóbr może spowodować jakieś spowolnienie, jakieś zatrzymanie wręcz na tej drodze do zjednoczenia z Bogiem. Te pułapki są bardzo powszechne. Wydaje się czasem, że człowiek jakby się niczego nie uczył, że ciągle powtarza te same błędy z jednego pokolenia na drugie. Więc tym bardziej starajmy się skupić i zastanowić się, w jakim stopniu one dotyczą także mnie. Dzisiaj omówimy dwa rodzaje dóbr, które jawią się przed człowiekiem i które, jeżeli za bardzo się do nich przywiążemy, mogą nas zatrzymać. Są to dobra naturalne i dobra zmysłowe. Cała ta refleksja jest oparta na trzeciej księdze Drogi na Górę Karmel. Najpierw weźmy te dobra naturalne i przeczytajmy, jakie to są dobra. Cytuję. Przez dobra naturalne rozumiemy tu piękność, wdzięk, przymioty, kształtną budowę i inne dary ciała. Co do duszy zaś rozumiemy jej dary, jak zdolności i rozsądek wraz z innymi przymiotami umysłu. Koniec cytatu. No, słuchając tych słów, jesteśmy na pewno zadziwieni. No bo to są dobra dzisiaj bardzo mocno uwypuklane przez współczesny świat. Piękność, wdzięk, kształtna budowa i inne dary ciała.
Jakże bardzo dzisiaj człowiek zwraca, zwraca uwagę na własną budowę ciała, na piękne kształty, na zdrowie. Wystarczy otworzyć tylko jakąś stronę internetową. Jest tam mnóstwo wzorców, które są na dzisiejszy czas, pięknych modelek, które za kilka lat już odchodzą na margines, pojawiają się nowe i pełno różnych przepisów, w jaki sposób utrzymać tą piękną sylwetkę. No powiedzmy wprost, piękno ludzkiego ciała jest czymś dobrym, pozytywnym, ale nie może wysunąć się na pierwsze miejsce. Nie tylko zresztą chodzi o ludzkie ciało, o jego piękną budowę, ale także o inne tego typu dobra, jak na przykład nadmierne używanie kosmetyków, czy też nadmierne przywiązanie się do jakiejś mody. Nieraz te mody są bardzo niezdrowe, nawet szkodzą ludzkiemu organizmowi, ale ponieważ są trendy, no to więc się je używa. Albo też różne, nieraz wielogodzinne nawet ćwiczenia, które mają uwypuklić, wyrzeźbić niejako piękno ludzkiego ciała. Oczywiście troska o zdrowie, o ciało jest czymś pozytywnym i to trzeba jeszcze raz podkreślić. Piękno naturalne, zewnętrzne to jest dar od Boga. Wszelkie piękno pochodzi od Boga. Błąd polega na tym, że człowiek przesadza, że nadmiernie przywiązuje się do jednej kategorii dóbr, właśnie tutaj do tych dóbr naturalnych. Ludzie dzisiaj wydają nieraz fortunę na różne chociażby kursy dietetyczne, jeszcze nazywają to rekolekcjami, z postem jakiegoś człowieka ze Starego Testamentu, ale to wszystko jest jakimś pomieszaniem pojęć, bo to ani nie są rekolekcje, ani to nie jest post, to jest zwykła dieta. Nieraz ludzie objadają się przez jakiś czas, potem nagle zaczynają tą dietę i nazywają to terminami religijnymi rekolekcje z postem. To jest naprawdę jakieś pomieszanie pojęć i nie dajmy się tutaj wypuścić w pułapkę, bo człowiek współczesny rzeczywiście jest bardzo naiwny i ciągle ulega tym samym błędom. Jan od Krzyża przywołuje tutaj zdanie z Księgi Przysłów, cytuję: Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno, chwalić należy kobietę, co boi się Pana.
Koniec cytatu. I Jan od Krzyża także wylicza różne szkody, jakie wyrządza zbytnie przywiązanie się, zwłaszcza do swojego ciała. Jakie to są szkody? Chełpliwość, po pierwsze, chełpliwość, zarozumiałość. Człowiek pyszni się, że ma na przykład piękną sylwetkę. Po drugie, to wszystko jest bardzo blisko pewnej pułapce, która nazywa się nieczystością. Nieraz te stroje są wyzywające, kuszące i dlatego Jan od Krzyża tu zwraca uwagę na bliskie niebezpieczeństwo nieczystości. Po trzecie, szukanie pochwał, pochlebstw. Po czwarte, ta troska o ciało przytępia nieraz rozum, osłabia wyczucie duchowe, powoduje także rozproszenie umysłu, oziębłość, utratę wrażliwości na dobra i na rzeczy duchowe. Zauważmy, jak dzisiaj to wszystko jest aktualne. Jak dzisiaj może człowiek popadł w jakąś drugą skrajność. Przedtem przez wieki deprecjonowano ciało ludzkie. To był też błąd, to nie była właściwa ścieżka. Zwłaszcza jeżeli chodzi o etykę seksualną, katolicką. Deprecjonowano te wszystkie sfery cielesne, ale teraz popadliśmy jakby w drugą skrajność. Ubóstwiamy tą sferę i na każdym kroku doznajemy jakiejś przesady. Jan od Krzyża pisze tak, cytuję. W tej radości, przynajmniej w początkach, zatraca się niezawodnie czystość duchowa, a jeśli się zachowa jakiegoś ducha, będzie on bardzo zmysłowy i przyziemny, mało duchowy, mało wewnętrzny i skupiony. W takim stanie dusza żyje pewnego rodzaju słabością zmysłów, a nie siłą ducha. Dla tej przyczyny upada tylu świętych, że porównuje się ich do trzeciej części gwiazd strąconych z niebios na ziemię ogonem węża. Koniec cytatu. To ostatnie zdanie jest parafrazą zdania z Księgi Apokalipsy. Rzeczywiście, jakże to jest bardzo poważna pułapka i bardzo chwytliwa i dzisiaj bardzo powszechna dla człowieka. Jan od Krzyża podaje lekarstwo na owo zniewolenie przez współczesne trendy ubóstwiające ludzkie ciało. I tym lekarstwem jest służba Boża. Przeczytajmy.
Gdy człowiek poczuje, że serce jego pociąga próżna radość z jakiegoś dobra doczesnego, niech przypomni sobie, że próżna jest wszelka radość oprócz samej służby Bożej. Koniec cytatu. A zatem, jeżeli mamy ciało, to dziękujmy Panu Bogu, bo to jest wielkie dobro, ale to ciało jest po to, żeby służyć. Ciało jest wyrazem ludzkiego ducha, jest językiem, przez który my kontaktujemy się z drugim człowiekiem. Możemy służyć, jeżeli mamy ręce, mamy nogi, mamy umysł, to to są nasze narzędzia i ten duch kieruje naszym ciałem w tym kierunku, abyśmy wzajemnie sobie służyli. Służąc bliźnim, służymy także Bogu. I dlatego ciało jest czymś niezwykle wartościowym. Człowiek, który nie popadł w nałóg przywiązania do swojej urody, emanuje takim pięknem duchowym, pięknymi cechami duchowymi. Czasem spotykamy może kogoś, kto ma ciało bardzo schorowane, może postarzałe, może ktoś jest nawet nieuleczalnie chory od urodzenia, ale emanuje pięknem ducha, bo piękno pochodzi z wewnątrz. Jan wylicza, jakie to są piękne cechy duchowe. To jest po pierwsze umiłowanie Boga, następnie po drugie pokora, taki człowiek jest pokorny. Po trzecie jest wolny wewnętrznie, on nie jest zniewolony jakąś obsesją na punkcie swojego wyglądu. Po czwarte, człowiek wolny także może realizować prawdziwą miłość bliźniego, która przejawia się w służbie. I w końcu to wszystko służy skupieniu wewnętrznemu, otwarciu się na dobra duchowe. Przeczytajmy jeszcze jeden fragment z dzieła Droga na Górę Karmel, Księga Trzecia, Jana od Krzyża. Cytuję. Nie skłaniając się uczuciowo do nikogo z powodu dóbr naturalnych, pozornych i zwodniczych, dusza jest wolna i czysta oraz może wszystkich kochać rozumnie i duchowo, zgodnie z wolą Bożą. Rozumie wtedy, że kochać należy jedynie dla cnót, jakie ktoś posiada. Miłość taka jest miłością wedle woli Bożej. Daje swobodę duchową, a jeśli lgnie, to lgnie do Boga. Ze wzrostem tej miłości wzrasta również miłość Boga, z tą zaś wzrasta i miłość bliźniego. Jeden bowiem i ten sam jest ich motyw i ta sama przyczyna w Bogu. Koniec cytatu.
A zatem znowu chodzi o miłość. Jan od Krzyża chce ocalić i uwypuklić to, co jest najważniejsze w życiu ludzkim, to znaczy miłość. Ciało służy nam do okazywania miłości innym ludziom. Pamiętajmy ciągle, że Jan od Krzyża jest doktorem miłości i nie chodzi tu o jakieś utrapienie, o jakieś nierozumne może biczowanie swojego ciała. Nie, jakieś samoudrączenie. Nie, tylko złapanie tych odruchów cielesnych w pewne ramy, w pewne karby, żeby ciało nie rządziło duchem, tylko odwrotnie. Duch ma kierować poruszeniami ciała. I wtedy człowiek jest harmonijny. I to są właśnie te dobra duchowe, o których Jan od Krzyża mówi. Jeżeli są właściwie używane, one służą człowiekowi i jego podążaniu do zjednoczenia z Bogiem. Jeżeli nie są kontrolowane, no to wtedy stają się bożkiem same w sobie. Przejdźmy teraz do drugiej kategorii dóbr, a są to dobra zmysłowe. I przeczytajmy, jakie to są dobra. Cytuję. Przez dobra zmysłowe rozumiemy tutaj to wszystko, co podpada pod zmysły, to znaczy pod wzrok, słuch, powonienie, smak, dotyk. Również to wszystko, co jest wewnętrzną przyczyną działania wyobraźni, bo wszystko to należy do wewnętrznych lub zewnętrznych zmysłów ciała. Koniec cytatu. Czyli Jan odwołuje się tutaj znowu do koncepcji człowieka. Najbardziej zewnętrzną człowiek, warstwą człowieka są jego zmysły. I wymienia tych pięć zmysłów zewnętrznych: wzrok, słuch, smak, powonienie, dotyk oraz zmysł wewnętrzny wyobraźni. I to są dobra bardzo cenne. Ponownie, to są dary Boże. Po to, abyśmy się kontaktowali, żebyśmy się wzajemnie widzieli, słyszeli, żebyśmy sobie służyli. Ale z drugiej strony są to dobra, które mają ograniczoną władzę działania i jeżeli one z, także będą niekontrolowane, to mogą zdominować duchem ludzkim. Posłuchajmy, na co Jan od Krzyża zwraca uwagę. Cytuję. Zmysły stanowią niższą część człowieka. Tym samym więc nie mają możliwości poznania i pojęcia Boga takim, jakim On jest.
Oko bowiem człowiecze nie może go widzieć, ucho nie może posłyszeć jego głosu, węch nie odczuje woni tak słodkiej, smak nie zakosztuje dobra tak wzniosłego, dotyk nie odczuje rozkoszy tak wzniosłej, ani nawet rzeczy podobnej do boskiej. Ani myśli, ani wyobraźnia nie są w stanie odtworzyć postaci Boga, ani Jego podobieństwa. Tego, czego, jak mówi Izajasz, oko nie widziało, ucho nie słyszało i co w serce człowiecze nie wstąpiło. Koniec cytatu. Tak, rzeczywiście tymi zmysłami, czy to zewnętrznymi, czy wewnętrznymi, my nie możemy dojść do Boga, nie możemy Go zobaczyć, dotknąć, usłyszeć. Jeżeli jednak te dobra przybliżają nas do Boga, to Jan od Krzyża mówi, żebyśmy z nich korzystali. Z naszego wzroku, słuchu czy wyobraźni. Na przykład zwraca uwagę na piękno, piękno natury, przyrody. Człowiek, patrząc na piękny świat, może odczuć przedsmak piękna samego bóstwa. Może jakoś być pociągnięty do tej głębszej modlitwy nawet. Podobnie jeżeli słucha pięknej muzyki, czy ogląda jakiś wspaniały obraz. Oczywiście są to doznania estetyczne. To jest jakiś, może być pierwszy krok. Jeżeli pomagają, Jan od Krzyża mówi, żeby z nich korzystać. Dlatego ważne jest poznawanie świata, poznawanie piękna, harmonii, chociażby stworzeń. Ważna jest sztuka, literatura, piękna muzyka. Ale równocześnie pamiętajmy, że one tylko podprowadzają, na początku zwłaszcza, w tych pierwszych etapach, nie dochodzą jednak do samego Boga. Jeżeli człowiek jeszcze dodatkowo zacznie ich źle używać, to znaczy zamiast patrzeć na piękno chociażby wspaniałego górskiego krajobrazu, zacznie patrzeć na coś, co oddala od Boga, no to wtedy te zmysły stają się przeszkodą. Jan też je tutaj wymienia, na przykład wzrok. Możemy źle używać wzroku.
No dzisiaj to jest bardzo powszechne. Człowiek siada nieraz godzinami wpatrzony w ekran, czy to telewizji, czy komputera, staje się biernym obserwatorem. Już nawet nie ma nawet siły zareagować, jak widzi coś niewłaściwego, tylko poddaje się temu bezmyślnie. Bezmyślne patrzenie albo bezmyślne słuchanie. Człowiek lubi sensacje, plotki, lubi mówić i też o innych. I to wszystko jest złym wykorzystaniem zmysłu słuchu. Tak samo w kwestii zapachu. Jan od Krzyża chociażby zwraca uwagę na to, że jeżeli ktoś się za bardzo przyzwyczai do tych wspaniałych zapachów, to potem trudno mu jest służyć chociażby ludziom ubogim, dzisiaj także bezdomnym, chorym w szpitalu, no bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do tych zapachów, którzy, które wokół nich się czasem roztaczają. I człowiek ucieka. Tak samo w kwestii smaku. Niepohamowanie tych zmysłów prowadzi do obżarstwa, do pijaństwa, do jakiegoś nieustannego dojadania. Człowiek dzisiaj bardzo lubi ciągle dojadać i coś pić, i coś mieć pod ręką, żeby włożyć do ust. W kwestii dotyku tutaj bardzo niebezpieczna jest wygoda. I dzisiaj także to jest mocno popularyzowane, aby żyć jak najwygodniej. No, we wszystkich możliwych kategoriach życia o tym mówi się i zachęca się do tego człowieka. Jeżeli nie kontrolujemy tego, to te zmysły zewnętrzne odwracają nas od Boga i od rzeczy duchowych. Jan od Krzyża znowu i ciągle powtarza, że trzeba zwracać uwagę na to, co jest niewidzialne, niesłyszalne, niedotykalne, co jest nadprzyrodzone, boskie. I w ten sposób mamy rozwijać człowieka duchowego. Zresztą o tym już pisał święty Paweł w liście do Koryntian. Zresztą ten list także jest tutaj cytowany. Paweł pisał tak: człowiek zmysłowy nie pojmuje tego, co jest Bożego Ducha. Głupstwem mu się to wydaje i nie może tego poznać, bo tylko duchem można to rozsądzić. Człowiek zaś duchowy rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Koniec cytatu. Pierwszy list do Koryntian, rozdział drugi.
A zatem także trzeba uporządkować, jakoś oczyścić sferę zmysłów. I Jan podaje tu liczne korzyści, jakie człowiek uzyskuje, kiedy należycie panuje nad tymi dobrami zmysłowymi. Zacytujmy tu jego radę. Właściwie to jest jego wniosek. Cytuję. Staje się dusza wtedy ze zmysłowej duchową i ze zwierzęcej rozumną. Tak, że człowiek zbliża się niejako do stanu aniołów i z doczesnego i czysto ludzkiego czyni się boskim i niebiańskim. Koniec cytatu. Tak, jak trudno jest zwracać uwagę na te dobra niewidzialne, duchowe, bo one się nam nie narzucają w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności narzuca się nam to, co widzimy, to, co słyszymy. I człowiek jest jakby powołany, nie zmuszony do niczego, ale naszym powołaniem jest to, żeby przekroczyć to, co się na pierwszy rzut oka nam narzuca i wejść w to, co jest ciche, niewidzialne, nadprzyrodzone. I to jest trudne. Ale to także otwiera nas na Boga. Jan od Krzyża mówi, że oderwanie się od tych zmysłów jest warunkiem kontemplacji. Pisze, gdy zaś ktoś nie żyje już według zmysłów, wszystkie działania jego zmysłów i władzy skierowane są do boskiej kontemplacji. Myślę, że to jest bardzo istotne w kontekście modlitwy w ciszy. Bo modlitwa w ciszy to jest wejście właśnie w ten świat nadprzyrodzony, duchowy. Nie patrzymy na nic, nie słuchamy niczego, nie mówimy. I wtedy otwiera się przed nami ten świat duchowy, ten inny świat. Człowiek zmysłowy staje się duchowy i tak każdego dnia. I powoli przyzwyczajamy się do tego świata, coraz głębiej w niego wchodzimy. Podsumujmy może to dzisiejsze rozmyślanie, rozważanie, właściwie tą katechezę. Mówiliśmy o tych dobrach, dobrach naturalnych i dobrach zmysłowych i o konieczności oczyszczenia tej sfery, zbytniego przywiązania do tych dóbr. No i powiedzmy, ta nauka Jana od Krzyża jest trudna. No bo Jest to domaganie się oczyszczenia, uporządkowania wewnętrznego. To jest właśnie to nic, to nada, pięć razy nic. Nie jest to dzisiaj popularne, bo człowiek lubi właśnie korzystać z tych dóbr. Nauka Jana idzie jakby pod prąd tym współczesnym nurtom. Ale trzeba powiedzieć jedno. Taka jest właśnie nauka Ewangelii. Ewangelia też idzie pod prąd. Jezus nie obiecuje łatwego życia. Jezus mówi, to co się narodziło z ciała, jest ciałem, a to co się narodziło z, du- z ducha, jest duchem. Tak powiedział do Nikodema. Pozwólcie, że przeczytam tu taki fragment bardzo dobrego opracowania. Thomas Daby, to jest autor, a jego traktat Ogień wewnętrzny jest komentarzem do dzieł Jana od Krzyża i Teresy z Awili. I on stawia w tym swoim traktacie tezę, że to, co mówi Jan i Teresa, to jest właściwie to samo, co mówi Ewangelia. W tym samym duchu idą te nauczania. Posłuchajmy. Najczęstszym chyba zastrzeżeniem wysuwanym wobec doktryny nada jest radykalne oderwanie, o którym nauczają oboje, Teresa i Jan. Lecz co szczególnie podkreśla ten ostatni? Mówi się, że śmierć zmysłów i pragnień jest czymś niezdrowym, jeśli nie niemożliwym. A dziś rozumiemy lepiej, że Boga odnaleźć można nie w negacji, lecz w afirmacji, w radości i w świętowaniu. Ludzie, którzy występują przeciw idei oderwania i wyrzeczenia się samego siebie, są prawdopodobnie nieświadomi, że tym samym odrzucają nauczanie zawarte w Nowym Testamencie. Jezus powiedział, że Jego uczniem zostaje ten, kto wyrzeka się wszystkiego, co posiada, a nie tylko części czy większości z tego. Każdy wybór z konieczności zawiera w sobie negację. Podobnie jak nastolatek nie może dostrzec wielkiej wartości w Dantem, Szekspirze czy Michale Aniele, ponieważ jego wyobraźnią zawładnęły komiksy, tak dorosły, który nie bierze pod uwagę ewangelicznego oderwania, nie może doświadczyć wzniosłej miłości. Czy wierzę w to, czego sam Jezus nauczał, a mianowicie, że ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia i że nie ma innej? Koniec cytatu.
Tak, cała ta doktryna o oczyszczeniu, powiedzmy wprost, o jakimś wyrzeczeniu się, o kontrolowaniu swoich odruchów, nie jest jakimś samoudręczeniem, ale jest czystą Ewangelią, a Ewangelia to jest dobra nowina, która prowadzi nas do szczęścia. A zatem to wszystko ma na celu jakąś pełnię, pełnię człowieczeństwa. Jakieś piękno, o którym my nawet nie mamy pojęcia. Dlatego nie skupiajmy się na tym, co może jest negatywne w tej nauce, tylko na tym, co jest pozytywne. Dążymy do zjednoczenia z Bogiem. Jan od Krzyża jest przewodnikiem po drogach do zjednoczenia z Bogiem. I dlatego ukazuje ścieżkę pewną. I ta ścieżka jest ścieżką ewangeliczną. I teraz już wejdziemy w naszą modlitwę w ciszę, właśnie w ten świat duchowy, nadprzyrodzony, który się przed nami już otwiera podczas tej katechezy, a jeszcze bardziej podczas modlitwy w ciszy. I przeczytajmy fragment Glosy o rzeczach boskich. To jest poezja świętego Jana od Krzyża. Oczywiście tylko fragment. Kto zakosztował Bożej miłości, kto uczuł w sobie jej tchnienia, dlatego wszystkie ziemskie radości są pełne smutku, znużenia. I wzroku swego wstrzymać nie może, tu na ułudnej próżności, bo szczęście jego jest w tej tajemnicy, którą odnalazł w skrytości.